Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Gtul. Jesteśmy w grze Plague Inc Evolved i zagramy sobie wirusem. Tutaj jakieś tam trzeba będzie wstawić jakieś te, o, o tam nie wiem, co to robi zupełnie, ale to wstawimy. Na poziomie normalnym sobie zagramy i nazwiemy go Corona Corona Wirus Graj. Zaczniemy oczywiście w Chinach, a jak gdzie indziej można było zacząć, prawda? Zwiększymy prędkość, żeby to szybciej leciało. I badamy sobie rozprzestrzenianie się przez... A szczury weźmy sobie. I tak chcemy zarazić cały świat. Na razie sześć osób zostało zarażonych naszym koronawirusem. Rozbijamy sobie jakieś tam bańki. I zbieramy punkciki. A drogą morską sobie zbadam, żeby na Grenlandię się najszybciej dostać, bo jak wiemy, żeby przetrwać wielki kataklizm, trzeba uciec na Grenlandię i zablokować port. No, już czterysta osób mamy zarażonych, więc idzie szybko. Anemia. No i nas wirus niestety będzie sam objawy rozwijał. A my sobie zbadamy odporność na antybiotyki. Do Azji Środkowej się dostaliśmy, tak. I zakażamy już tysiące naszym koronawirusem. I weźmiemy sobie teraz ptaki na przykład. Hmm. Zarażamy już z więcej państw, więc no już tam trzysta tysięcy, prawie czterysta, pięćset, prawie milion. Duńska mafia staje się zbyt mocna. No chyba wiem, że mam to rozbijać, skoro to rozbijałem przez cały czas, prawda? Na razie sto procent jest zdrowych. Do Rosji się dostaliśmy. Jakiś objaw się zmutował. To ja teraz sobie wezmę komary na przykład. No już prawie całe Chiny się stają czerwone, więc oby nas nie odkryli teraz. I do Japonii. Co to? Aha, Wielka Brytania.
No, teraz to rozprzestrzeniamy się jak nie wiadomo. I jeszcze na zimno. No, całe Chiny już są zarażone, ale nikt nie wie o naszej obecności, to jest bardzo zabawne. Cały kraj, kurczę, jest chory na jakąś chorobę i co? I nikt nie wie, że jest chory. Znaczy wie, że jest chory, ale nie wie na przykład, że to jest jakaś choroba. <laughs> Zabawne trochę. No, mam dużo punktów, to sobie zbadam. No, może kolejny raz to. No i czekamy. Hemofolia jakaś. No już jedna trzecia, czy tam jedna czwarta świata jest zarażona przez naszego koronawirusa. No i... No i zarażamy tutaj te kraje. A se gołębie wezmę, żeby sobie latały i zarażały. No nie, zamykają już lotniska. O, już robią, no nie, badanie jakieś. Jak, co jest jeszcze zdrowy? Afryka jest zdrowa, Kanada i Grenlandia. Afryka to trzeba na ciepło sobie zrobić. Odporność. Przy przeziębieniu więcej zarażonych, tak? Krwotok wewnętrzny. Ktoś umarł już. Ludzie umierają sobie dość często. Pewnie w Chinach. Dobra, już mamy Islandię. Teraz tylko Grenlandia została z wysp. <laughs> Nie. No, jesteśmy na liście. A nie, jeszcze na Karaibach nas nie ma. Ale chyba tam właśnie trafiliśmy. Tak. Kurczę, mamy tych punktów, trzeba na coś wydać. Na to na przykład, na to, na to. I może jeszcze na powietrze, tak. Australia, tak? Przywodzi. No a tam wszyscy są prawie chorzy, to się nie dziwię. No i co teraz? Teraz może na przykład te mutacje, żeby były częstsze. I jeszcze może tą D N A, żeby trudniej się robiło. O, jesteśmy na Grenlandii już. Nic ich nie uratuje. I chyba cały świat jest teraz tak. Może nie jeszcze wszyscy są zarażeni, ale już możemy powoli zabijać. A to sobie zbadam, żeby się częściej te objawy tutaj robiły. No i to nam da już powoli śmiertelność większą.
No już osiemnaście procent, ale coś mi się wydaje, że raczej nie zdążą tego zrobić. No Iran już tam zaczyna się załamywać, więc... Biegunka, wymioty. Ja wiedziałem, że jest jakieś osiągnięcie z jakąś kombinacją, wymioty na odległość w tym stylu. Tam i nie wiem, jak to zrobić zupełnie. Bo prawie wszystkie objawy zbadałem, no tu nic. Nie wiem, może kichanie albo coś. Nie ma już żadnych zdrowych ludzi na świecie. Iran panuje anarchia. No i wygraliśmy to już. Ostatni samolot leci z lekarstwem. Czerwony deszcz, obfite krwawienie, <laughs> hemofilia i wrzodzenie skóry. No, czyli coś tam zrobiłem. Pocenie się na przykład zbadam. Guzy, drgawki, no żeby sobie umierali trochę bardziej. No i ile? Jeszcze tam parę osób jest zdrowych. Koronawirus jest bliski wytępienia ludzkości, więc wiemy, czego mamy się obawiać w przyszłości. Musimy uciekać przed koronawirusem do Grenlandii i zamykać porty, bo inaczej skończy się tak jak teraz. Dziękuję za oglądanie, taki krót, no dość krótki odcinek, osiem minut będzie jakoś miał. I jeśli film Ci się w ogóle spodobał, to zachęcam do łapki w górę oraz subskrypcji. Cześć!